Siemanko, Dawid z tej strony, kanał Obserwacje zero jeden. Witam Cię serdecznie i cieszę się, że jesteś, ponieważ będziemy mówić o rzeczach bardzo ważnych w zasadzie, bo wpływających na nasze prywatne życie oraz globalne życie. A te dwa są ze sobą powiązane. Zaczniemy sobie od zobrazowania, co się w ogóle w naszym życiu dzieje. Od narodzin do dnia dzisiejszego cały czas uczysz się o tym świecie, jak w nim się poruszać, jak żyć i tak dalej. To, czego się nauczysz, zapisujesz sobie w główce w postaci uwarunkowań czy programów. No i te uwarunkowania w dużej mierze są ci niezbędne, właśnie żeby przeżyć, ale okazuje się, że w dużej mierze też robią nam krzywdę. No i zobacz, od swojego urodzenia cały świat, twoja rodzina, brat, siostra, matka, ojciec, później przyjaciele, znajomi, reklamy w telewizjach, filmy i tak dalej. Cały świat nas, nam mówi, jak należy postępować. Co jest dobre, co jest złe, co jest właściwe, niewłaściwe, co da ci szczęście, że jak będziesz miał dom, pracę dobrą, jak osiągniesz sukces, będziesz miał dużo pieniędzy, założysz rodzinę, kupisz sobie samochód, to będziesz w końcu szczęśliwy. No i my dajemy, dajemy się złapać w tą grę, wpadamy w tą pułapkę. I co więcej, te osoby, które doprowadziły do tego, że ten świat w ten sposób wygląda i tak nas warunkuje, one same wpadały w tą pułapkę. Same musiały wpaść w tą pułapkę. Na przykład ktoś musiał wpaść w pułapkę zarabiania jak największej ilości pieniędzy, żeby potem wywierać na, na innych wpływ, aby w reklamach kupowali jak najwięcej jego produktów. Kumasz? No dobra, ale po kolei. Rodzisz się, jesteś programowany. I co dalej? Przede wszystkim, bo my tutaj na tym kanale będziemy obserwować to, co się dzieje. Bo prze-, poprzez samo zrozumienie tego, co się dzieje, to zrozumienie wpłynie na twoje zachowanie. Jeżeli będziesz wiedział, co się dzieje, to będziesz postępował w sposób bardziej harmonijny. Nie wiem, że tak się mówi. Nie jestem humanistą, matematykiem, także sorry, jeżeli tam językowo będę <laughs> mówił jakieś dziwne rzeczy. No dobra. Warunkowanie.
Czyli tak. E, obserwujemy to, co się dzieje. Powiedzieliśmy sobie, że od urodzenia do dnia dzisiejszego warunkujesz swój umysł. I każdy z nas jest w taki sposób uwarunkowany. No i teraz zauważ, że te wszystkie uwarunkowania, możemy też powiedzieć, że to są in- myśli w twojej głowie, one się pojawiają w trakcie życia, nie? Na przykład jesteś w jakiejś sytuacji i ktoś ci coś powie i pojawia się myśl. No jak to? Co ty opowiadasz, że pieniądze nie są ważne? Bo pojawiło się to uwarunkowanie w twojej głowie. Czyli te uwarunkowania wpływają na twoje zachowanie. Ale kluczowe jest to, że te uwarunkowania, że my się z nimi identyfikujemy. Czyli ja tak bardzo jestem przekonany, że to są moje myśli, które ja sobie wymyśliłem, ale wszystkie, cała struktura myśli, ona pochodzi z zewnątrz. To nie są twoje myśli. To znaczy, ty możesz je traktować jak swoje i się z nimi identyfikować. Ale to jest właśnie powód, dla którego będziesz nieszczęśliwy. Ale po kolei. Czyli tak, uwarunkowania sprawiają... Tak, to jest z moją pamięcią. Aha, już wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra. Eee, czyli tak, jesteś uwarunkowany. Ja jestem uwarunkowany. I teraz tak, skoro już widzisz, że te uwarunkowania nie są twoje, tylko to są uwarunkowania z zewnątrz i uświadomisz sobie kolejny krok, że ty nie miałeś wpływu na to, jakie uwarunkowania akurat przyswoiłeś, tak? Jakie akurat ty, dlaczego akurat masz takie, a nie inne uwarunkowania, tak? Bo akurat byłeś w takich, a nie innych okolicznościach. Czy miałeś wpływ na okoliczności od swojego dzieciństwa? Powiedziałbym, że no raczej nie, raczej w dużej mierze nie, a może i w ogóle nie miałeś wpływu. Może tylko na jakieś drobne, tak, okoliczności, ale no mogłeś zdecydować, że akurat dzisiaj idziesz do parku i akurat tam się coś wydarzyło, że to uwarunkowało twój umysł. Czyli jeżeli widzisz, że uwarunkowania są ze świata zewnętrznego i że one są w sposób przypadkowy, że one w przypadkowy sposób do nas napływają, I będziesz świadomy też, że tak się dzieje w przypadku każdej jednej osoby. Twojego sąsiada, przyjaciela, ojca i, i obcych osób. Wiadomo, wiadomo o co chodzi, nie? E, no to teraz co? To może troszkę twoja perspektywa już ulegać zmianie. Bo jeżeli każdy ma jakieś uwarunkowania, które w sposób przypadkowy do niego przyszły w życiu, to jego zachowanie, które jest zależne od jego uwarunkowań, również nie jest do końca, no on nie do końca ponosi odpowiedzialność za to zachowanie. <laughs> Może źle się wyraziłem. Ale zobacz, jeżeli ktoś się zachowuje w sposób niewłaściwy, to my mamy tendencję do oceniania takiej osoby albo zamykania się na nią. I tutaj już nawet nie mówmy o takich skrajnych sytuacjach, gdzie jakaś obca osoba się zachowuje w fatalny sposób, ale na przykład my w bliskich, intymnych relacjach, bo wszyscy jesteśmy uwarunkowani w jakimś stopniu i no i co? I to doprowadza do problemów, konfliktów, nie? Eee, no to co? Załóżmy, że jesteś w związku i doszło do jakiejś sytuacji, że ktoś na kogoś nakrzyczał, ktoś kogoś obwinił. Czy to jest zdrowe? No nie. Ale czy ta osoba, czy my jako istoty żywe powinniśmy traktować tą drugą osobę, która również jest istotą żywą, jako kogoś, e, pff, kto no jest złym człowiekiem? Tylko dlatego, że akurat takie ma uwarunkowania, bo miał takie, a nie inne doświadczenia i nie potrafi inaczej czegoś zakomunikować? Oczywiście to nie znaczy, że będziemy zachwyceni, że ktoś na nas krzyczy czy nas obwinia. Ale w tym momencie jesteśmy w stanie otworzyć się na tą osobę, a nie zamykać. Tak? Będziemy mieli większe współczucie na to, co się dzieje i będziemy bardziej otwarty, otwarci, żeby się z tą osobą komunikować i porozmawiać chociażby o tym, co ma miejsce. Otwieramy się na tą osobę poprzez zrozumienie, że wszyscy jesteśmy uwarunkowani i te uwarunkowania nie zależą stricte od nas samych. Tak? Jasne? No i to na razie tyle. W następnym filmiku będziemy sobie o tym mówić, co dalej, bo jeżeli jesteśmy nawet otwarci, to musimy się nauczyć patrzeć przez nasze uwarunkowania głębiej do tego, co czujemy i co tak naprawdę te uczucia chcą nam powiedzieć, nie? Jakie mamy potrzeby, nie? Jak o tym rozmawiać, jak, jak samodzielnie przyglądać się temu, co się dzieje, obserwować, wyciągać właściwe wnioski i zachowywać się właściwie. A dlaczego to jest w ogóle ważne? No, nawet chyba nie muszę mówić, ale bo w małej skali oczywiście, oczywiste dlaczego jest ważne, żebyśmy budowali właściwe relacje.
Ale także, żebyśmy mieli więcej współczucia dla samych siebie, jeżeli jesteśmy w jakiś sposób uwarunkowani. Okej, no w jakiś sposób czuję, że jakiś trud na przykład mnie spotkał, ale nie muszę siebie <laughs> oceniać, czy jestem jakiś tam zły, niedobry i tak dalej. Tak, mogę mieć dla siebie więcej współczucia na temat tego, co mi się przytrafiło i też się temu przyglądać, żeby potem zmienić to na coś pozytywnego. W sensie uwolnić się od uwarunkowania. O tym wszystkim będziemy sobie mówić. Poza tym, oprócz relacji z innymi, relacji z samym sobą, dlaczego to jest jeszcze ważne? Bo będziemy ty, tą zmianą wpływać na całe nasze otoczenie, na cały świat. Bo to, w jakiej kondycji jest teraz świat, czyli wojny, głód, ubóstwo, problemy ekonomiczne, ekologiczne, psychologiczne, depresja, e, ludzie, którzy są podzieleni, pewnie można jeszcze wymieniać i wymieniać, to ta kondycja świadczy o tym, jacy ludzie budowali ten świat, tak? Jacy ludzie mieli na niego wpływ, jak świadome osoby. I to wynika wszystko z uwarunkowań, bo jeżeli ja tam zagonię za jednym, drugim, trzecim uwarunkowaniem, czyli na przykład no, po trupach idę do celu, żeby e, osiągnąć sukces, no to ja niszczę relacje, a relacje są najważniejszą rzeczą w życiu. Ale przez te uwarunkowania często mamy zniekształcony obraz świata i tego nie widzimy. No i zobacz, kółko się zamyka. Zepsuty świat produkuje zepsutych ludzi, zepsuci ludzie produkują zepsuty świat. W efekcie mamy świat, który coraz szybciej pędzi. Ciężko znaleźć na coś w ogóle czas w dzisiejszych czasach. osiem godzin dziennie pracy, dom, rodzina, obowiązki, a gdzie tu mówić o pasji, hobby, a co dopiero się zatrzymać na chwilę w tym całym pędzie i zastanowić, co się dzieje. I o tym właśnie będziemy mówić, bo musimy się zatrzymać, musimy znaleźć koniecznie czas, żeby się temu przyjrzeć, żeby to zrozumieć i to zrozumienie wpłynie na nasze zachowanie. To może być proces, ale, ale musimy to zacząć robić, bo inaczej nigdy nie wyjdziemy z tego, z tego kółka przyczynowo-skutkowego, czyli zły świat, no, zepsuty świat, zepsuci ludzie, zepsuty świat. A to nie jest jakby... To kółko zamknięte nie powoduje, że my jesteśmy stale na tym samym poziomie, tylko, tylko że wszystko coraz bardziej pędzi i prędzej czy później to może po prostu się rozwalić, nie? No chyba że sztuczna inteligencja jakoś rozwiąże te problemy. Kto wie, kto wie, ale i tak musimy zajrzeć do środka. No, no chyba że No nie wiem, wszystko w zasadzie powiedziałem w tym filmiku, co musisz wiedzieć na sam początek tej przygody. Mam nadzieję, że dostrzeżesz w tym wartość i poważnie potraktujesz te słowa, tak? Ja, ja staram się, jak umiem to wytłumaczyć, a to też dopiero początek mojej przygody i patrzenie w kamerę i mówienie, no powiem wam, no ciekawe <laughs> doświadczenie, ciekawe. Um, w zasadzie to tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!